Mamy szczególną okazję w Polsce świętować Europejski Rok Obywateli. W ramach Roku Obywatelskiego nie można zapominać o Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, która jest swoistym kodeksem honorowym dla społeczeństw, szczególnie w Europie. W związku z tym, ponieważ dużo mówi się o ochronie danych osobowych, ochronie prywatności, warto zwrócić uwagę, co jest podstawą, co jest podstawą dla ochrony prywatności, a tą podstawą są prawa człowieka. Dzisiaj dużo mówimy o ochronie danych osobowych, myślimy, że to są jakieś dodatkowe wymagania, które mają nam ochronić naszą prywatność, natomiast wszystko sprowadza się do czegoś takiego, że prywatność mamy gwarantowaną konstytucyjnie, a podstawą tego, co jest zapisane w konstytucji, jest to, co jest napisane w Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Dlatego warto o niej pamiętać. W związku z tym nasza organizacja postanowiła rozpocząć pewną inicjatywę, którą nazwaliśmy Wszystkie Istoty Ludzkie i zostaliśmy zaproszeni do projektu obywatelskiego i będziemy pokazywać dwa elementy te, tego projektu. W pierwszym projekcie będzie to spektakl, koncert, na którym będzie odczytana Deklaracja Praw Człowieka, poszczególne artykuły przeplatane muzyką i poezją polskich poetów w wykonaniu pani Anny Senik i pana Andrzeja Seweryna. Scenariusz jest oparty o specjalny projekt, który żeśmy mieli okazję już w zeszłym roku prezentować. Natomiast imprezą towarzyszącą jest fotografia, jest, jest wystawa zdjęć fotograficznych Prawa Człowieka Dostrzegam, gdzie przedstawiłem pewną refleksję na temat praw człowieka. Jest to taka swoista medytacja na temat Deklaracji Praw Człowieka, gdzie poszczególne obrazy odnoszą się do pewnych tytułów, do pewnych pojęć, są okraszone artykułami z Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, ale mają na, na, na zasadzie wzbudzić refleksję w odbiorcy. To on będzie przeżywać te zdjęcie i będzie tworzyć pojęcia i odczytywać to, co może jemu wydawać się istotne, jeżeli chodzi o tą deklarację zawartą w, powszechny, w powszechnych prawach człowieka. Zapraszam Państwa pierwszego grudnia do Teatru Polskiego na godzinę siedemnastą, spektakl Wszystkie Istoty Ludzkie i na wernisaż wystawy Prawa Człowieka Dostrzegam, która w Teatrze Polskim będzie trwać do końca tego roku. Dziękuję.